Macie takie coś z Cyberpunku? Dobra, ominęliśmy. O nie, dobra. O, ja. O! Cześć, witam wszystkich ponownie na kanale Historia Gier Komputerowych i dzisiaj będziemy ogrywali taką grę Amaurote, czy jakoś tak się to nazywa. I to jest gra, która jest dowodem na to, że gry retro to nie tylko złoto, ale czasem trafia się jakieś drewno, a tym razem jest to drewno pomalowane srebrzanką. Przetestujemy też ten chiński joystick, który jest kopią tego amerykańskiego joysticka. To jest joystick Atari C X czterdzieści bodajże i to jest joystick oryginalny. Patrzyłem, czy tu gdzieś jest napisane, gdzie on jest wyprodukowany. No nie jest, ale natomiast jest, nie wiem, czy to będzie widać, taki ładny logosik Atari. To jest oryginalny joystick Atari. A tu mamy chińską podróbę z AliExpress. I ta chińska podróba kosztowała jakieś tam czterdzieści złotych, może czterdzieści pięć. Chociaż w zasadzie to kosztowała dwa razy tyle, dlatego że ja tych joysticków zamówiłem sobie dwa. Jeden był od razu zepsuty. Ten joystick w ogóle tak jak niby wydaje się, że on ma mikrostyki. No nie wiadomo, co on tam ma, bo tutaj na przykład w tą stronę brzmi inaczej, w tą inaczej. No jest taki, powiedzmy, odstaje jakościowo od tego oryginalnego. Ale <clears throat> z braku, powiedzmy, lepszych alternatyw albo tańszych, możemy go ograć i zobaczymy, czy on, e, jak długo on w ogóle wytrzyma, czy to się do czegoś nadaje, czy to w ogóle działa. Znaczy ten, który działa, bo ten, który nie działał, to od razu wiemy, że nie działał. On tam w środku, ten mechanizm jest taki bardzo, no bardzo lichy, ten, ten jeden był od razu złamany tam w środku, także no nie jest to, powiedzmy, jakaś tam produkcja wysokiej jakości, no ale do takiego prostego grania to może wystarczy. Yy, dobra, to odpalmy sobie może grę. Do odpalania gry będziemy używali Atari. Amaurote jest yy, w zasadzie no chyba na każdą platformę, bo wydaje mi się, że jest też... To w ogóle wygląda jak wersja... Coś mi tutaj ten, ten nie działa. O! Co to się stało? Dobra, jest. No, więc właśnie. Gra Amaurote. O, ta właśnie.
To jest, yy, to jest multiplatformowa gra. Ona wygląda, jakby była w ogóle zrobiona na Spektrumie, ponieważ jak za chwilę zobaczymy, jest ta wysoka rozdzielczość high-res. No, przez wysoką rozdzielczość wówczas rozumieliśmy trzysta dwadzieścia na dwieście, czy tam trzysta dwadzieścia na sto dziewięćdziesiąt dwa, lub też w przypadku Spectruma było to chyba dwieście pięćdziesiąt sześć na sto dziewięćdziesiąt dwa, no takie różne rozdzielczości, w każdym razie wyższe niż ta podwójna rozdzielczość komodorowska, ta sto sześćdziesiąt. I gra na pierwszy rzut oka wygląda bardzo fajnie, nie? No bo słuchajcie, jaka fajna muzyka tutaj jest. W ogóle twórcą tej muzyki jest David Whittaker bodajże. Zaraz to będzie widać. O, właśnie, David Whittaker. I to był gościu, który wówczas naprawdę sporo bardzo dobrej muzyki zrobił. Grafika też jest fajna, ale sama gra... Ja już trochę w to pograłem i powiem wam, no taki straszny suchar. Dobra, o co tu chodzi? Na jakąś fikcyjną planetę najechała e, armia much. No i my z tymi muchami walczymy. Walczymy takim śmiesznym pojazdem, jakimś takim araknusem, czy jak to się tam nazywa. O, to jest ten pojazd tutaj na środku, taki na czterech łapkach. I możemy strzelać takimi bombami. A tutaj nam się pokazuje, gdzie są te muchy. O właśnie, tu jakaś mucha idzie, a to też z tyłu jakaś jest, chyba z tamtej strony. No. Yy, I koncepcja brzmi fajnie, nie? Poruszamy się takim pojazdem po jakimś takim mieście i na przykład są jakieś zasady, czyli na przykład tak nie możemy wejść do góry, ale w tą stronę możemy. Bo to jest tak zaorane w tą stronę, więc góra, dół, o tu, tu już nie możemy, a tu możemy. No, nie wiadomo po co są te zasady, bo największy problem tej gry jest taki, że wystrzeliwujemy tą bombę po takiej paraboli, możemy tylko jedną naraz, nie? Czyli dopóki tamta nam nie zniknie, nam znikła, bo coś tam wyleciała za ekran, czy rozwaliła, to nie możemy następnej. I, i to celowanie w te muchy to jest po prostu no jakiś dramat. No, idziemy sobie za tą muchą, idziemy. O, tam coś idzie. No, spróbujcie teraz to trafić, no powiem wam. Dobra, może tą spróbujemy. Coś nam się uda? Leci. O Jezu, nie, poleciało nam do góry w ogóle. No dobra, jeszcze raz. Nie, znowu do góry. Yy, to chyba bomba leci w tą stronę, gdzie myśmy się ostatnio poruszali. Czyli jak teraz się zatrzymamy, to poleci tam sobie w lewy górny róg. Tam coś się rusza. O, mucha się zablokowała. No, już się odblokowała. No, dobra. Nie wiem, co jeszcze powiedzieć na temat tej gry.
No fajna jest ta grafika, nie? Jak patrzę na tą grafikę, to mi się to podoba. Ja już mówiłem, że mnie ten taki high-res ośmiobitowy się podoba bardziej. Tu w ogóle widzimy takie ciekawe zjawisko, nie? Że takie różne kolory są. I tych kolorów tak naprawdę nie ma, to znaczy my je widzimy, ale to jest dlatego, że... W sumie nie wiem dlaczego. Jak ktoś z was będzie wiedział, to niech powie, ale generalnie tutaj jest grafika dwubitowa, nie, jednobitowa, dwukolorowa. I tu mamy dwa kolory takie, że jest biały i czarne tło. I te kolory to jest po prostu jakieś zniekształcenie, a widzimy, że to zniekształcenie, dzięki temu zniekształceniu możemy różne kolory uzyskać, nie? Czerwony, zielony, niebieski, żółty, no praktycznie wszystkie. No, no i strzelamy sobie w te muchy. O, jakaś tam zaatakowała. Uciekamy stąd. Uciekamy. Oczywiście, nie wiem, czy zauważyliście, jak już nam się pojawiły dwie muchy na krzyż, to, to nagle strasznie zwolniło. Nie wiem, czy, czy tu jest pięć klatek na sekundę. Zobaczcie, jak to chodzi. To jest po prostu dramat jakiś. Może coś tam trafimy teraz, czy nie? No i mamy jakiś damage, nie? Te muchy jak na mnie wejdą, to mi zadają damage. Czyli mogą mnie zabić. Powiem wam, że no o, o! Udało się jakąś muchę zastrzelić. Dobra, to teraz może w te muchy postrzelamy, co? Jak one tam się gdzieś poblokowały. Nie, coś żeśmy wysadzili, a to nie jest mucha. Znowu nie to, co byśmy chcieli. Może jak bliżej podejdziemy. Nie. A teraz? Też nie. A teraz to one już nas zeżrą. Nic. Nie wiem, czy myśmy w ogóle chociaż jedną muchę tutaj zabili. Dobra, idziemy sobie drogą. Tu może coś dla odmiany. Aha, ja teraz nie mogę strzelać, bo gdzieś tam się ta bomba odbija, nie wiadomo gdzie. Damage mi tam rośnie. To w tej e, dolnym prawym rogu. Powyżej mamy jakieś tam city damage, czyli to ile my żeśmy przy okazji rozwalili miasta. Rozumiem, że to jest negatywne i tego nie powinniśmy robić. Ilość bomb, która też się jakoś tam kończy.
Nie wiem, naprawdę nie. Koncepcja tej gry. Czy koncepcja jako taka to wydaje się sensowna, nie? Tylko wykonanie takie z gameplayowego punktu widzenia. No i co? Aha, dobra. I... A, tu się zablokowałem. Dobra, wiecie co? Nie wiem, naprawdę nie, nie. To najlepszą częścią tej gry to jest ta muzyka. No i grafika jest fajna, no ale gameplay to jest, no, to jest jakiś dramat, to jest, to niewiarygodne drewno, to w ogóle to, to nie ma... Czy ktoś to grał, na przykład, nie wiem, twórcy tej gry, pograli sobie chwilę i stwierdzili, je, super, wydajemy, naprawdę, no fajnie się gra, mam fun, gram i kurde, chcę grać dalej. Bo ja nie chcę. Nie. No. To było na tyle. Joystick działa, jak widać. Gra fatalna. Jak miał oceniać, to nie wiem. No za grafikę to bym dał tam te powiedzmy osiem. Muzyka też super dziewięć, ale gameplay to jest jakieś zero na dziesięć. Po prostu ta gra jest dla mnie niegrywalna zupełnie. Yy... Takie rzeczy niestety, yy, takich rzeczy było niestety bardzo wiele yy, na komputerach ośmiobitowych. Nam teraz z perspektywy czasu, jak wspominamy sobie te stare czasy, gry retro, nam się wydaje, ten sentyment powoduje, że nam się wydaje, jakoś tak lepiej to widzimy. Ale jak po wielu latach ogrywam większość tych gier, to naprawdę dziewięćdziesiąt pięć procent jest kompletnie niegrywalna. To są gry, które ja nie rozumiem, po co w ogóle ktoś takie coś wydawał i jakim cudem zarobił jakiekolwiek pieniądze. Kompletnie w tą grę się dla mnie nie da się w ogóle grać. To jest, to jest po prostu dramat, czarna rozpacz i... I to jest straszne, ale naprawdę takich gier na komputerach ośmiobitowych było bardzo wiele. Sporo tego było na Spektrum. Ja już kiedyś tłumaczyłem, że to się bierze stąd, że, albo wzięło się to wtedy stąd, że dużo z tych gier było robionych przez amatorów, którzy nie mieli takiego game devowego doświadczenia, nie wiedzieli, co jest ważne, nie wiedzieli, jak, jak istotna jest to tak zwana, nie wiem, miodność, fan z gry. Yy, zaczynali od, od uczenia się, od jakichś tam technik, od grafiki, od programowania, coś tam sobie robili, ale to takie, to było takie nieprzemyślane, bez celu. To jest, to jest fatalna gra, także ja tego nie polecam, odradzam, to dla mnie nie. Ta gra zupełnie nie przetrwała próby czasu. Dobra, to taki krótki odcinek, yy, tak pomęczymy to Atari jeszcze, bo Commodorowcy tam ostatnio płakali, jak, jak porównywałem Commodora z Atari. Yy, I tak jakoś wychodziło, że większość tych gier, nawet jak ja pamiętałem, że te gry mi się bardziej podobały na Commodore, na Commodore C sześćdziesiąt cztery, to po odpaleniu i porównaniu takim jeden do jeden się okazało na przykład w przypadku Hero. Taka była sytuacja, że mnie się wydawało, ja pamiętałem tą grę jako lepszą na Commodore. Jak ja ją odpaliłem na Commodore, porównałem z Atari, to, to na Atari była jakaś fajniejsza, lepiej się grało, lepszy flow był. Dlatego teraz ogram trochę, trochę Atari, bo tam Commodorowcy płakali, że o Jezu, ciągle porównujesz, ciągle tam niby to C sześćdziesiąt cztery wychodzi gorzej, to przecież taka lepsza platforma, te specyfikacje, wszystko lepsze, a ty to mówisz, że tak, tak specjalnie tak porównujesz gry, które są na Atari lepsze. Nie, biorę sobie losowo i zobaczymy, przecież ja nie pamiętam, jak te gry wyglądały. Tam nie wiem, jak, które mi się podobały, to pamiętam, ale jak teraz po latach te gry zaczynam, e, zaczynam uruchamiać, to się okazuje, że naprawdę no to, to co ja pamiętam, to jest często strasznie zniekształcone przez jakiś tam, nie wiem, przez czas, przez sentyment, przez tego typu rzeczy. Więc teraz dopiero zaczynam odkrywać, które, które z tych gier są naprawdę dobre, a jest kilka perełek, a które, a zdecydowana większość niestety, tak jak ta gra, którą teraz żeśmy testowali, to jest po prostu dramat, to, to, odradzam, to jest w ogóle jakiś porażka straszna. E, reasumując, gra Amaurote nie przetrwała próby czasu, a joystick jak na razie powiedzmy działa i zobaczymy, jak długo będzie działał. Będziemy go sobie testowali, używali, zobaczymy, kiedy padnie. To było na tyle, przynajmniej w tym odcinku, bo oczywiście będzie zaraz kolejny. Dzięki, cześć!